Cześć, siemanko, witam na moim kanale. Dużo osób do mnie pisze wiadomości, co za oświetlenie mam pod nogami, że są różne kolory. Więc zakupiłem sobie taki zestaw ponad dwa miesiące temu na AliExpressie. Dwie żaróweczki kosztuje trzydzieści złotych. Więc fajna sprawa. Na dodatek możemy sobie zmieniać kolory. Jak sami widzicie, mamy niebieski. Tutaj mamy pulsacyjny, że nam rozjaśnia, przyciemnia oświetlenie. Możemy sobie dać inny kolor. Kolorów tam jest parę, więc to jest fajne, że możemy sobie zmieniać kolor od humoru, jaki mamy. Ja przeważnie korzystam z jasnych kolorów. I Wam pokażę też fajną opcję, że powiedzmy mamy tutaj czerwony kolor z jednej strony, z drugiej strony też czerwony jest. Z tyłu tak samo mamy oświetlenie czerwone. I to też jest fajne rozwiązanie, że możemy sterować sobie w ustawieniach w radiu, że możemy je jeszcze rozjaśnić i przyciemnić tak samo. Jest taka opcja, więc dajcie znać w komentarzach, czy Wam się to podoba, takie oświetlenie. Czy chcecie, żebym Wam wysłał link, gdzie kupowałem, więc chętnie podeślę Wam. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hej.